A właśnie przekroczyliśmy liczbę dziesięciu milionów wykonanych szczepień. Zgodnie z deklaracjami premiera do końca czerwca wykonanych szczepień ma być dwadzieścia milionów. Monika Zalewska.
Chcieliśmy poinformować o pewnych turbulencjach.
To już kolejne turbulencje i dotyczą dostaw szczepionek do Polski. W najbliższym tygodniu przyjdzie ich o milion sto tysięcy mniej. Dzisiejsza dostawa Moderny jest o dziesięć tysięcy mniejsza. Już w piątek AstraZeneca zmniejszyła swoje dostawy o dwieście tysięcy. W przyszłym tygodniu o kolejne osiemset tysięcy. Pod znakiem zapytania jest też dostawa stu tysięcy szczepionek Johnson and Johnson.
Pacjenci niestety zostaną poinformowani o przesunięciu terminów. I druga konsekwencja taka, że wolniej będziemy uruchamiać punkty szczepień powszechnych.
Taki jak ten w Łodzi, który miał ruszyć w poniedziałek.
Dzisiaj w magazynach R A R S-u szczepionek praktycznie nie ma.
Chodzi o zapasy w magazynach Agencji Rezerw Strategicznych.
Nie chcę umierać z rurą w buzi. Zwyczajnie.
Zapisani na szczepienie w przyszłym tygodniu do tego największego w województwie zachodniopomorskim punktu szczepień w hali Netto Arena nie powinni mieć problemów.
Mamy w magazynach naszej apteki szpitalnej jeszcze około szesnastu tysięcy dawek mrożonego Pfizera, do tego około siedmiuset dawek AstraZeneca i dwóch tysięcy Moderny.
Tam, gdzie nie ma zapasów, mogą być problemy.
Naszym priorytetem będą te białe plamy, gdzie szczepienia idą najwolniej i tam Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych będzie przede wszystkim dystrybuować właśnie szczepionki.
W bardzo wielu powiatach nie szczepimy, prawie w ogóle. Szczepimy w tej chwili w dużych miastach, w dużych miejscowościach.
Lekarze rodzinni zwracają uwagę na seniorów, którzy nadal nie są zaszczepieni.
Mogą nie być zarejestrowani, dlatego że nie są w stanie sami tego zrobić.
Nie mają internetu, a jedyny telefon to stacjonarny. Często też nie ma rodziny, która pomoże.
Nie potrafią odebrać es em es a. I to jest całkiem spora grupa ludzi. I to nie tylko osób starszych.
Problem dotyczy również osób niepełnosprawnych.
My powinniśmy zorganizować akcję ogólnopolską objazdowych szczepień, gdzie autobusy organizowane przez samorządy czy przez inne podmioty krążyłyby po kraju, krążyłyby po tych mniejszych gminach, miejscowościach.
Premier, który dzisiaj z żoną przyjął pierwszą dawkę szczepionki, zapowiada, że do końca czerwca celem jest wykonanie ponad dwudziestu milionów szczepień. Wczoraj przekroczyliśmy dziesięć milionów. dwa i pół miliona osób zakończyło już proces szczepienia. Jak słyszymy, problemy z dostawami nie powinny wpłynąć na harmonogram zapisów.
Od poniedziałku rozpoczynamy rejestrację po dwa roczniki dziennie. Terminy po prostu będą nieco mogły być przesunięte.
A żona nie wiem, na jaką się zgodziła, szczerze mówiąc.
Prezydent będzie się szczepił z żoną w najbliższy poniedziałek.
Mnie pytano, jaką, czy, czy zgadzam się na, na szczepionkę firmy Moderna. Taką zaproponowano, powiedziałem, że skoro taką proponują, to się zgadzam.
Minister zdrowia poinformował, że zarejestrował się za pomocą profilu zaufanego. Zajęło to trzydzieści sekund. Szczepienie preparatem AstraZeneca za pięć dni. Monika Zalewska, Wydarzenia.